Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zatrzymanie nad Słowem na drugi dzień lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Moi drodzy, dziś Kościół daje nam do rozważenia fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z dziewiątego rozdziału, wersety od jeden do ośmiu. Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. I oto przynieśli mu paralityka, leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: on bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Cóż bowiem jest łatwiej powiedzieć: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał i poszedł do domu. A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom. Moi drodzy, pewnie znany nam fragment o uzdrowieniu paralityka i wiele rzeczy można byłoby tu dostrzec. Ja jednak chciałbym zwrócić naszą uwagę na to, co stało się przyczyną, dla której Jezus interweniował. Święty Mateusz pisze: widząc ich wiarę, Jezus widząc ich wiarę, o kogo chodzi? O przyjaciół, którzy przynieśli paralityka do Jezusa. Nie wiemy, jaka była wiara paralityka. Być może już dawno zwątpił w to, że ktokolwiek jest w stanie mu pomóc. Natomiast wiara jego przyjaciół e, sprawiła, że Jezus widział pragnienia ich serc i chciał uczynić ten cud dla tego człowieka, którego tych czterech przyjaciół przyniosło. Moi drodzy, z tego możemy się nauczyć bardzo wiele dla naszego życia, ponieważ każdy z nas na mocy sakramentu Chrztu Świętego został włączony w powszechne kapłaństwo Chrystusa, a więc jesteśmy wstawiennikami, którzy mogą i powinni przynosić do Jezusa tych wszystkich ludzi, których ma-, mamy wokół siebie. Mamy modlić się i błagać Boga nie tylko za siebie, nie tylko za naszych najbliższych, ale i za tych, którzy być może nie wierzą, podobnie jak mogło być w życiu tego paralityka. Jego wiara okazała się tutaj niepotrzebna. Potrzebna była wiara jego przyjaciół. Chciejmy, tak jak ci przyjaciele, przynosić do Jezusa swoich przyjaciół, swoich bliskich i ludzi, których Bóg stawia na naszej drodze, a Bóg, widząc naszą wiarę, będzie czynił dla nich cuda. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.